To jest kwadrans na angielski, lekcja 117. Welcome everybody to the podcast.
Witajcie, kochani słuchacze, w kolejnej lekcji poświęconej emocjom.
I drugiemu okresowi warunkowemu.
Mamy nadzieję, że już się co nieco obyliście z tą konstrukcją.
I że czas przeszły wstawiany po if nie wygląda już egzotycznie.
Jako że wyróżnia się aż 5 podstawowych emocji,
A my omówiliśmy dotychczas radość i smutek.
to czas poznać te pozostałe.
Przewidzieliśmy też małą grę w tym odcinku, więc dla ambitnych warto przygotować akcesoria do robienia notatek.
Szymon, are you ready?
I was born ready.
Let's begin.
Mówiliśmy, że ma z pięć podstawowych emocji. Poznaliśmy już dwie, z tym, że oficjalnie radość w tej nomenklaturze psychologicznej to nie będzie. Aniu, jak była radość?
Happiness.
Tak, beautiful happiness. Tylko będzie to joy.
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 Jak enjoy, prawda?
Magazyn był taki kiedyś, nie wiem, czy jeszcze istnieje.
<laughs> A to nie znam, nie czytałem. Czy to coś z powinowactwo z Bravo?
Takie brawo dla starszych.
A, rozumiem. To tym bardziej nie znam. Alright. Także mieliśmy joy, mieliśmy też już smutek, czyli
Sadness.
excellent. No i dzisiaj omówimy sobie trzy pozostałe. Nie każdy z nich będzie aż tak szczegółowo, czyli omówimy sobie strach, po angielsku fear,
Fear.
fear,
Fear.
tak jest, obrzydzenie, czyli disgust,
Disgust.
disgust, przez G, tak, disgust,
Przez G, no. Disgust.
disgust
Disgust.
oraz gniew, anger,
Anger.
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 Good job. I wszystkie te wyrazy są też postaciami w wyśmienitej animacji <laughs> Disneya W głowie się nie mieści, czyli Inside Out.
O tak. Przepiękna jest i jest bardzo wzruszająca.
Jest i bardzo mądra.
Otóż to. Warto obejrzeć z dziećmi, jeśli macie dzieci.
<laughs> Także gorąco, gorąco polecamy. I tam właśnie są wszystkie te postacie. <laughs> Alright. Zacznijmy sobie od strachu, od lęku. Żeby powiedzieć, że jestem przestraszonym, powiemy scared.
Scared.
Tak, czyli może być I'm scared.
I'm scared.
Można też powiedzieć frightened.
Frightened.
I'm frightened.
I'm frightened.
Pięknie. To spróbujmy, Aniu, zdanie. Gdybym zobaczyła lwa na ulicy, byłabym przestraszona.
<laughs> If I saw a lion on the street, in the street.
In the street, yeah.
If I saw lion in the street, I'd be scared.
I'd be scared. Yeah, exactly. Good. Jest piękny idiom, który tutaj sobie włożymy. Scared stiff.
Scared stiff.
Scared stiff.
Scared stiff.
I'd be scared stiff.
I'd be scared stiff.
Good. Czyli stiff jak sztywny, tak? Że nie mógłbym się ruszyć, tak byłbym przerażony. I'd be scared stiff.
Okej.
Czyli tak, bać się czegoś śmiertelnie, bać się jak ognia, to właśnie będzie scared stiff.
Taki przerażony bardziej, że taki aż porażony, zatrzymany w miejscu.
Tak. O, porażony, bardzo ładnie. Tak, tak by to wychodziło. No, że nie jesteście w stanie się ruszyć. Naszą drugą emocją to był właśnie gniew. Czyli jak jesteśmy zdenerwowani na kogoś, to powiemy po angielsku angry.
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 Dobrze, i teraz bardzo częstym problemem dla nas Polaków jest powiedzenie jestem jakby zdenerwowany na ciebie. Powiemy I'm angry with you.
I'm angry with you.
I'm angry with you.
I'm angry with you. Pewnie mówią często Polacy on, co?
On albo at you. At jeszcze czasami też możemy usłyszeć w sumie, ale zwykle najczęściej będzie angry właśnie with. A jeżeli już chcemy powiedzieć, za co się tak zdenerwowaliśmy, na co jesteśmy źli, to powiemy for something.
Okej, for something.
Good.
Czyli angry for something.
Yes.
Za coś. Okej.
Tak, czyli uwaga, spróbujemy powiedzieć, na przykład mówimy do naszego partnera bądź męża, jestem zła na ciebie za niepozmywanie naczyń. Częsta sytuacja w moim domu na pewno, z tym, że to ja nie zmywam, więc <laughs>
No. A one wołają tam z tego zlewu do ciebie.
to prawda, ale ile razy dziennie, come on. No dobrze, powiemy, czy usłyszymy I'm angry with you for not doing the dishes.
Okay. I'm angry with you for not doing the dishes.
Pięknie, tak. No i wtedy przynajmniej wiemy, za co jest ktoś zły. <laughs>
O co chodziło?
Tak. Aniu, a czy pamiętasz, jak było, że ktoś jest bardzo, bardzo zły? Był ten przymiotnik w lekcji 43, gdy mieliśmy parę przymiotników ekstremalnych.
Furious?
Very nice, yeah, that's what it was.
Wściekły?
Good job, furious, right. To nam się przyda nieco później. Okej, jeżeli jesteśmy tylko troszkę poirytowani, rozgniewani i to jest wyraz bardzo brytyjski, to usłyszymy cross.
Cross.
Yeah, I'm cross with him.
I'm cross with him.
Yeah, czyli jak poirytowany.
Cross, jak skrzyżowanie.
Jak skrzyżowanie, tak. Czyli ja to zawsze tak pamiętam, że my chcieliśmy iść jakąś jedną linią, a ten ktoś chciał inną i tak się trochę zderzyliśmy. <laughs>
Ale jakie stopniowanie, że najpierw jesteś taki troszeczkę zły, później poirytowany, a później już wściekły.
<laughs> Tak, może tak być. I wyjaśnię na moment, dlaczego przygotowałem je wszystkie w takiej kolejności. Także tak, jest cross i to jest bardzo brytyjskie. Amerykanie częściej powiedzą, że ktoś jest upset.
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 Upset. Czyli zmartwiony.
Tak, czyli to właśnie nie do końca.
Taki. Nie?
Upset to jest bardziej taki zły, w sensie zdenerwowany, czyli mamy tą złość, anger.
Okej. Że nie smutny, tylko że jest
Smutny trochę też, taki unhappy.
takie połączenie. Okej.
Takie połączenie. I'm upset to często właśnie jak zobaczymy takie dziecko na przykład, które tam gdzieś siedzi dąsające się, nie? <laughs> Moje tak czasami mają, to właśnie tak mogę zapytać, o, why are you upset?
Okej. Czyli widać te dwie emocje, że i taki jest troszkę zły, i troszkę nieszczęśliwy.
Tak. To jest coś innego właśnie niż tylko sad. Niż taki czysty, czysty smutek.
Okej.
Tak. Dokładnie, czyli tu mamy nasze upset. No a jeżeli ktoś już nas doprowadza do szału, to możemy właśnie powiedzieć you drive me crazy.
Okej. You drive me crazy.
Yeah, you drive me crazy.
You drive me crazy.
Tak. I to wyrażenie oczywiście może też być pozytywne w takim sensie,
Doprowadzasz mnie do szaleństwa.
tak, do szaleństwa, <laughs> tak, ale pozytywnie, jeśli chodzi o miłość na przykład, nie?
Tak.
Że o, ona mnie doprowadza do szaleństwa.
Jest tak bardzo zakochany, że aż szalony.
Tak, ale częściej raczej powiemy właśnie doprowadzasz mnie do szewskiej pasji. You drive me crazy.
To bardzo często w filmach słychać.
Tak.
Ten you drive me crazy.
Dokładnie tak. Więc zaczęliśmy sobie od naszych wyrażeń związanych z gniewem, ponieważ po polsku bardzo często mówimy, że się zdenerwowałem, prawda? Ale się zdenerwował, ale się zdenerwowałem. Jestem zdenerwowany.
I chcemy powiedzieć nervous. Can you repeat? Nervous.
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 Tak. Problem w tym, że wyraz nervous wcale nie oznacza złości. Oznacza niepokój w języku angielskim. Czyli jeżeli powiemy I'm nervous, to powiemy, że jestem zdenerwowany, ale raczej w sensie, że odczuwam niepokój. Przed egzaminem na przykład. I'm nervous. Albo przed jakimś wystąpieniem publicznym. I'm nervous before the speech.
To bardziej zestresowany taki po polsku, że te emocje wpływają na ciebie w pewien sposób.
Jak najbardziej. Więc nie ma tam w ogóle elementu złości. I o tym musimy pamiętać, bo często, gęsto chcemy powiedzieć I'm so nervous with you. No a to nie tak działa. I'm angry with you. I'm upset with you. Alright? Także pamiętajmy o tym false friend, fałszywy przyjaciel.
Okej. O, otóż to.
I mamy jeszcze jeden wyraz, który sobie przedstawimy i to jest piękny wyraz anxious.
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 Right.
Odsyłamy was do notatek.
Sprawdźcie, pisownię jest zaskakująca.
Tak jak anxiety, tak samo.
O, dziękuję pięknie. Anxiety, tak, jest rzeczownikiem od tego przymiotnika anxious i oznacza zaniepokojony, zatroskany. Czyli możemy powiedzieć, moja mama zawsze się o mnie martwi. In English, my mother is always anxious about me.
Okej. My mother is always anxious about me.
My mother is always anxious about me.
My mother is always anxious about me.
Beautiful. Yeah. I to jest właśnie taki niepokój. Czyli jeżeli jesteśmy nervous przez długi czas, to wtedy jesteśmy anxious.
Okej.
Jeżeli długo odczuwamy niepokój, no to to się właśnie przeradza w jakiś lęk, anxiety, czy w takie permanentne zatroskanie.
Aha, ale to jest lęk, tak jak po polsku, że lęk, który nie ma racjonalnego uzasadnienia. Nie, że strach, tylko lęk.
Lęk, tak. Lęk jest lepszym wytłumaczeniem wyrazu anxiety. I często w nomenklaturze psychologicznej, no to właśnie jest anxiety jako lęk, niepokój.
Okej, czyli nie strach, dobra.
Tak ciężko trochę rozróżnić.
Bo strach ma, tak jak na przykład tego lwa spotykamy. To jest realne zagrożenie.
Aha. Tak, to jest strach, że się czegoś boję.
A na przykład lęk wysokości nie ma uzasadnienia, w sensie jakby nie oznacza to, że wyjdziesz wysoko, że spadniesz.
<laughs>
<laughs> Tak a propos osoby, która ma lęk wysokości.
Oczywiście, ale wiesz, to tak ciężko polemizować. Nie czuję się ekspertem, nie wiem, jednak pamiętam z jakiejś sytuacji, że no nie boję się latać, ja się boję spaść.
Tak, no niemniej po angielsku to też będzie fear, ale jeżeli rzeczywiście jest coś chronicznego, to chyba jest taki element, no to wtedy będzie anxiety.
Okej. Nasze filozoficzne rozkminy.
Przygotowaliśmy dla Was teraz drobny element rozrywkowy. Nazwałem go Podcast Turniej.
Będzie fun.
Także będzie grała Ania i ja, a zasady usłyszycie za chwilkę.
I wy też grajcie z nami.
Tak, zagrajcie z nami oczywiście. Wczujcie się w rolę i zgadujcie razem z nami. Witajcie w podcast turnieju Powiedz, co czujesz!
Powiedz, co czujesz.
Jeden z naszych uczestników zobaczy kartę z nazwą emocji. Musi opisać hipotetyczną sytuację, w której ta emocja mogłaby wystąpić i zrobić to w taki sposób, aby pozostali uczestnicy odgadli, o jaką emocję chodzi. Trzy hasła i tylko 30 sekund. Czy uda im się odgadnąć wszystkie hasła? A może uda się to tobie? Zaczynajmy. If you saw a ghost, you'd feel this.
Scared?
Yeah, but even more. That's it. Now, you'd feel this if your child was home alone for the first time.
Upset?
No, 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 not that. It's more like worried. Great. If your partner forgot about your birthday, you'd be...
Furious.
Right. But less intensive?
Cross?
No, different word.
I know, I know.
Sorry, but you ran out of time. Jeżeli chcecie sprawdzić, jak wam poszło w tym teleturnieju, to odpowiedzi podamy na sam koniec tej lekcji. Druga część i dalsze bardzo dziwne i zmieszane uczucia. No i właśnie zaczniemy sobie od wyrazu zmieszany, zdezorientowany. In English, confused.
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 Yeah. They were confused and didn't know what to do.
They were confused and didn't know what to do.
Mhm. Jakbyś to przetłumaczyła, Aniu?
Że byli zdezorientowani i nie wiedzieli, co zrobić.
Dokładnie tak. I bardzo, bardzo często ten wyraz się pojawia non-stop, że coś jest confusing, czyli wprawiające w zakłopotanie, I'm confused, trochę nie wiem, co robić. Super useful phrase. Mówiliśmy też, że jednym z podstawowych uczuć, emocji jest zniesmaczenie, obrzydzenie. Aniu, do you remember what it was?
Disgust.
Disgust. Yeah, disgust.
Disgust.
Tak, żeby zrobić z tego przymiotnik, powiemy disgusted.
Disgusted.
Tak, czyli powiemy, że och, obrzydziły mnie te komentarze. I was disgusted by the comments.
I was disgusted by the comments.
Wonderful. I was disgusted by the comments.
I was disgusted by the comments.
Great job, great job. Czyli możemy się czuć zniesmaczeni, tak? Obrzydzeni. Uczucie, któremu wam nie życzę, to disappointed.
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 What do you think it means?
Rozczarowany.
Pięknie, rozczarowany. To Aniu, w jakiej sytuacji byłabyś rozczarowana? Hipotetycznie oczywiście. In Polish?
Chciałam powiedzieć, że gdybyście nie odsłuchali tego odcinka, ale skoro go nie odsłuchacie, to nie będziecie wiedzieć, że jestem rozczarowana.
Ale zdanie jest na tyle dobre, że możemy z niego zrobić okres warunkowy po angielsku. To spróbujmy powiedzieć, że byłabym rozczarowana, gdybyście nie słuchali tego odcinka.
I would be disappointed if you didn't listen to this episode.
Beautiful. I would be disappointed if you didn't listen to this episode. Yeah, I'd be disappointed too. Dwa wyrażenia na zazdrosny. Envious.
Oh my goodness. Envious?
Yeah, very nice. Envious.
Envious?
Oraz jealous.
O, to znam. Jealous.
<laughs> Good job. Jealous.
Jealous.
Good. Obydwa znaczą to samo. I teraz tak, jeżeli chcemy powiedzieć o zazdroszczę ci, tak, zazdroszczę ci, bo ktoś tam, nie wiem, dostał coś, co wy też byście chcieli.
Okay.
Nie wiem, co to może być. <laughs> Niech każdy sobie coś wybierze. To powiemy I'm jealous of you.
I'm jealous of you.
Yeah, I'm jealous of you.
I'm jealous of you.
Tak, ale z envy powiemy już I envy you.
I envy you.
I envy you.
I envy you.
Tak, dokładnie, czyli zazdroszczę ci, tak, że masz, nie wiem, takiego cudownego męża, albo taki duży dom, albo, no nie wiem, fajnego psa. <laughs> I envy you.
Okay.
Tyle wolnego czasu. I envy you. Więc pamiętajmy, I'm jealous of you albo I envy you, right? Zazdrość.
Okay.
I ostatni wyraz, który przygotowałem na dzisiaj, to wyraz overwhelmed.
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 Right, so do you know what it means?
Tak, przytłoczony.
Pięknie, to jest właśnie przytłoczony. I możemy być przytłoczeni w takim sensie psychologicznym, czyli na przykład jak mamy bardzo dużo pracy i tak nie wiemy, w co ręce włożyć, czyli za dużo mamy na swoich barkach, o, to wtedy powiemy I feel overwhelmed at work.
Okay. I feel overwhelmed at work.
Tak, albo przez pracę to wtedy by my work.
Okay. By my work.
Yeah, ale możemy też być przytłoczeni, bo na przykład coś wydarzyło się wielkiego w naszym życiu, nie wiem, dostaliście jakąś nagrodę, na którą długo czekaliście i wtedy jesteście przytłoczeni emocjami, tak?
Okay.
W sensie, że odczuwacie bardzo dużo emocji, to wtedy też możemy być overwhelmed, tylko przez emocje. Więc Aniu, jakbyś powiedziała, jestem przytłoczona emocjami, przez emocje.
I am overwhelmed by emotions.
Good. Wonderful. I'm overwhelmed by emotions. Good job. No dobrze, kochani, czas na drugą rundę naszego teleturnieju, w którym powtórzymy sobie te wyrażenia przedstawione przed chwilką. Witajcie w podcast turnieju
Powiedz, co czujesz!
Jeden z naszych uczestników zobaczy kartę z nazwą emocji. Musi opisać hipotetyczną sytuację, w której ta emocja mogłaby wystąpić i zrobić to w taki sposób, aby pozostali uczestnicy odgadli, o jaką emocję chodzi. 3 hasła i tylko 30 sekund. Czy uda im się odgadnąć wszystkie hasła? A może uda się to tobie? Zaczynajmy.
If you tried to put together some furniture without the instructions, you'd feel?
Creative?
No, not that. If you read instructions but didn't understand them. Correct. If you saw your partner with another man in a restaurant, you'd be? Yes.
Good, go! Hurry!
Yay! If you didn't get the present you wanted for your birthday, you'd be?
I can't remember the word.
Harry! If you wanted red socks, but you got blue socks, you'd be? Yes!
Yes! Dajcie znać, jak wam poszło w naszym małym podcast turnieju, a odpowiedzi podamy z podkładem muzycznym. W pierwszej turze naszego podcast turnieju
Powiedz, co czujesz!
chodziło o wyrażenia scared stiff, Anxious i upset.
A drugiej turze były to wyrażenia confused, jealous albo envious oraz disappointed.
Liczymy na to, że taka gra pokazała Wam, jak w ciekawy sposób można ćwiczyć drugi okres warunkowy.
Za tydzień zbieramy wszystkie nasze wyrażenia związane z emocjami i tą konstrukcją i robimy powtórkę na bazie dialogu.
To już wszystko na dziś.
Do usłyszenia za tydzień.
Bye!
Bye!